Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Dobrze, że pan przyjechał. Szukałem i zaury wszędzie. Nigdzie jej nie ma. W kuchni też jej nie ma. Jak to? I zaury nie ma? Zniknęła. Moja głowa. Izaura, na pomoc. Niech ktoś mi pomoże. Pomocy. Izaura musi tu gdzieś być. Nie odeszła daleko. Roza mówiła, że przygotowała różne pyszne rzeczy dla pana. Poszukam jej. Zajrzę do czworaków. Leoncio uciekł? Tak, Panie hrabina. Drani, Moja córka jest w niebezpieczeństwie. Jak my wszyscy, to morderca, zabija dla przyjemności. Trzeba zawiadomić Alvara. Przyjechałem państwa zawiadomić i prosić o pomoc. Mam za mało ludzi do poszukiwań. Ktoś mu pomógł w ucieczce, pewnie pan Francisco. Dobrze. Zbiorę moich ludzi. Na górze jej nie ma. W czworakach też pytałam wszędzie. Na pomoc! Co to za krzyki, pan Belkior? Na pomoc! Pomocy! Niech ktoś mi pomoże. To był pan Leoncio. Leoncio? Tutaj, mój Boże, był w areszcie. Przecież był w areszcie, ale porwał Izaurę. Porwał ją. Nie. Nie! Miał broń. Zatkał jej usta. Pobiegłem na pomoc, ale uderzył mnie. Straciłem przytomność, jakby ktoś zgasił światło. Porwał Izaurę. Gońmy go. Ale gdzie on się ukrył? Gdzie? Wszystko jedno. Musimy ją znaleźć. Ona nie może zostać z nim sama. Pamiętajcie, że Leoncio nie ma nic do stracenia. Zabije ją. Mój Boże, jest zdesperowany. Chce popełnić szaleństwo. Zbiorę ludzi. A ja porozmawiam z wyzwolonymi niewolnikami. Rozdzielimy się i przeszukamy okolice. Gdzie ten drań mógł ją zabrać? Bóg będzie chronił moją Izaurę. Jadę do hacjendy. Miguel, co ci jest? Ból w piersi. Nic takiego. Usiądź, proszę. To nagły atak. Spokojnie, kochanie. Oddychaj głęboko. Rozepnij mu kołnierzy. Frisiana, chodź tu. Zrób coś. Ale co ona może zrobić? Przynieś wodę z cukrem. Szybko. Jadę do de komandora. I tak byłem tu przejazdem. Niech pan się pośpieszy, sierżancie. Alvaro musi wiedzieć o ucieczce Leonsia. Chcę jechać z panem. Nie! Najpierw powinieneś się lepiej poczuć. Ratujcie moją córkę, błagam. Uspokój się. Nic złego nie spotka zaury. Pan Alvaro tam jest. A także Andrei wujżał. Proszę się napić wody. Trzeba zaparzyć mocnej kawy. Głowa do góry, panie Mikelu. Mówi pan poważnie? Całe miasto jest przerażone. Wiadomość dotarła do wszystkich. Leoncio chyba zawarł pakt z diabłem. Jak mu się udało uciec z aresztu? Wszyscy jesteśmy w niebezpieczeństwie. Tato, chcę zobaczyć Diego. Nie teraz. Oczekuję przyjazdu mojej narzeczonej do Nizekondy. Zabierzecie do Diego. Chętnie dotrzymam wam towarzystwa. Zabierzcie ze sobą uzbrojonych ludzi. Musimy być ostrożni. Spokojnie, kochanie. Nic złego nie spotka Izaury. Pojadę już. Co pan jeszcze tu robi? Pańskiej córce nic nie będzie. Złapię pana Leonsia i wsadzę go do więzienia. Jesuino, trzeba podwoić straż. Kochanie, nie bój się. Izaura jest bezpieczna. Spokojnie. Nie udaje się uciec. Chodź tu. Daj nogę. Pan komandor kazał tu zamontować łańcuchy, żeby niewolnicy nie uciekali, zwłaszcza zbuntowane niewolnice. Zostaniesz tu. Jesteś moją niewolnicą. Znowu. Gotowe. Niewolnica znów należy do pana. Nikt ani nic pana już nie może powstrzymać. Ta, która zawsze uciekała jest teraz tutaj i nic jej nie pomoże. Nie ucieknie. To tutaj. Tu pan Nosio złapał izaurę, zakrył jej usta, a potem ją zabrał. Przeklęty drani! Jest przerażona. Proszę spojrzeć, trzęsie się ze strachu. Od tego się nie umiera. Kto wie, panie Francisco. Kiedy już się nią zadowolę, będę mógł ją zabić. Nie zostawię jej temu idiocie z Sao Paulo. To głupi awanturnik. To zbyt niebezpieczne. Belkior widział, jak panią zabierał. Jeśli znajdą ją martwą, skażą pana na śmierć. Uciekał tędy. Na pewno pojechał w tamtym kierunku. Nie widziałem dobrze, bo na chwilę straciłem przytomność. Dokąd mógł pojechać? Tam jest ścieżka prowadząca do buszu. Bawiłem się tam w dzieciństwie. Dokąd prowadzi? Do drogi, która jest. Przed hacjendą. Pójdziemy tędy. Musimy się zastanowić, dokąd Leoncio mógł zabrać zaurę. Szybko, zanim dojdzie do tragedii. A ja poszukam zaury na terenie Hacjendy. Ruszamy. Myślałem, że powinien się pan z nią zabawić, a potem związać i oddać narzeczonemu. Zobaczymy, czy ją zechce. Może pan odejść. Miłego dnia życzę Panu i niewolnicy. Dziękuję za wszystko. Zostanę z nią tutaj sam. Tak jest. Nareszcie sami. Nie smuć się, Ciociu. Nie smuć się. Bóg będzie strzegł Izaurę. Możemy się za nią modlić. Ty będziesz się modlić za Izaurę? Masz gorączkę? Ja? Nie. Żałuję za wszystko, co do tej pory robiłam. Nie wierzę. Dlaczego? Naprawdę żałuję. Tak bardzo, że aż mnie serce boli. Udajesz. Pewnie pomogłaś panu Leoncio porwać Izaurę. Przysięgam na wszystko, że mówię prawdę. Modlę się, żeby Bóg pomógł Izaurze. Tylko Bóg może ją uratować zła pleonsja. Modlę się o to samo. Jezu... Ratuj Izaurę. Właśnie. Będziemy się modlić razem. Boże, błagamy Cię, ratuj Izaurę. Ratuj ją. Nie do wiary. Świat stanął na głowie. Roza modli się za Izaurę. Tak. Nie widzisz głupcze? Tylko dzięki niej będę wolna. Nie do wiary. Właśnie. Był sobie książę, przystojny i mądry, który żył sam w swoim zamku. Ukrywał swoją miłość jak najcenniejszy skarb, Marzył, że pewnego dnia spotka swoją księżniczkę. Musiała być najpiękniejsza, najbardziej idealna i czysta ze wszystkich kobiet w królestwie. Król, ojciec księcia. Zabawiał się w zamku z najładniejszymi i najbogatszymi dziewczętami. Ale książę wszystkim pannom odmawiał. Nie znalazł między nimi tej ze swoich snów. Dzień jest. Pewnego dnia, kiedy wracał z polowania, zobaczył młodą niewolnicę grającą na fortepianie, wtedy książę, zakochał się, zakochał się w niej na zabój. Miała piękne, długie włosy. Błyszczące czarne oczy. I ponętne usta, które aż prosiły się o pocałunek. A skórkę miała jak jedwa. Nigdy takiej nie widział. Najsmutniejsze było to, że niewolnica odrzuciła miłość księcia, wielkiego księcia, który miał zostać królem. Wolała oddać swoją miłość innemu. Człowiekowi, który nic nie znaczył. Za kogo ona się uważała, odrzucając miłość księcia? Wyjaśnij mi to. Jakim prawem odrzucasz moją miłość? Myślałaś, że się z tym pogodzę? Czy to miała być ostatnia rzecz w moim życiu? Choćby to miała być ostatnia rzecz w moim życiu, chcę, żebyś leżała u moich stóp. I błagała mnie o litość. Tak, choćby to miała być ostatnia rzecz w moim życiu. Błagaj u moich stóp. Błagaj o miłość, litość. Błagaj niewolnicą. występują. Niewolnica i zaura odcinek 147. Dlaczego nie chcecie uwierzyć, że żałuję tego, co zrobiła mi Mówię prawdę. Wiem, że ona nie kłamie. Uda jej się przekonać mojego ojca, żeby zwrócił mi wolność. Widziałam to w jej oczach. Ona mi dobrze życzy i chce, żebym była wolna. A teraz rozumiem. Nie modlisz się za Izaurę, modlisz się za siebie. Zależy ci tylko na wolności Izaura obiecała pomóc, dlatego dobrze jej życzysz. Niech Pan przestanie. Jeśli moje modlitwy mają jakąś moc, Bóg uratuje Izaurę i ona do nas wróci. W takim razie już po niej. Przez 20 lat modliłaś się, żeby Izaura była nieszczęśliwa. Teraz pewnie spotkają coś złego przez ciebie. Lepiej się za nią nie módl. Życie jest niezwykłe. Nawet taka żmija jak Roza modli się do Boga o ratunek dla mojej Izaury. Owszem, to możliwe. Jestem szczera. Stałam się przyjaciółką Izaury. Życzę jej jak najlepiej. I Bóg jej pomoże. Uchroni ją przed złem. Drzwi były otwarte. Dobrze, że pan przyjechał. Pan Leoncio porwał Izaurę. Wiedziałem, dlatego tędy jechałem. Nie uciekli główną drogą. Nie wiemy, dokąd ją zabrał. Pan ją musi odnaleźć. Zrobię to. Dla mnie to sprawa honorowa. Niech pan ratuje moją Izaurę. Z Bogiem, mamo. Mają cię dobrze pilnować. Gabriel ma rację. Trzeba podwoić straż. Leoncio będzie chciał się zemścić. To straszne. Ale z tego powodu nie odwołam spotkania u pułkownika. Jedź, mamo. Nic złego cię nie spotka. Zostańcie w domu. Z Bogiem. Na razie. Jadę do Izaury i to jak najszybciej. Niedawno źle się czułeś. Powinieneś odpocząć. Nie mogę siedzieć spokojnie, wiedząc, że moja córka jest w niebezpieczeństwie. Daj spokój. Izaura jest bezpieczna. Jest przy niej wiele osób. Pan Alvaro na pewno już do niej pojechał. Może jeszcze nie wiedzą, że Leoncio uciekł z aresztu. Muszę tam jechać. Martwię się o Ciebie. Z Twoim zdrowiem nie jest dobrze. Sierżant już pojechał do Hacjendy, a ty musisz być zdrowy na jutrzejszy ślub. Moje serce jest niespokojne. Jestem przekonany, że ten drań wie o ślubie Izaury i pana Alvara. Na pewno planuje coś, żeby im przeszkodzić. Muszę natychmiast zobaczyć się z córką. Pan Miguel ma rację. Jako ojciec martwi się o swoje dziecko. Powinien jechać. Niech pojedzie z uzbrojonymi ludźmi. Racja. Znam Leoncja. Z nim nie ma żartu. Musisz uważać. Nie denerwuj się więcej, bo to ci szkodzi. Dobrze. Pojadę po pozem. Mniej się zmęczę. Doskonale. I Jadę z tobą. Kochanie, ruszajmy jak najszybciej. Prześlijcie wieści. Martwię się o Alvara. Ten przeklęty morderca może go zaatakować. Proszę się nie martwić. Zawiadomię panią. Pójdę tylko po rzeczy. Dobrze, z Bogiem. Ścieżka prowadzi tutaj. Leoncio mógł zabrać Izaurę wszędzie. Nie może być daleko. Podzielimy się na dwie grupy. Jedna pojedzie w tę stronę, a druga w tamtą. Kiedy dotrzecie do rozstaju dróg, rozdzielicie się znowu i każda grupa pojedzie inną drogą. Drodzy, pytajcie, czy ktoś widział Leoncia i Izaurę. A teraz pośpieszmy się. Pośpieszmy się raz dwa. Dobry pomysł, którym ty pojedziemy. Rozejrzymy się po najbliższej okolicy. Wy musicie być razem, bo pan Alvaro nie zna tego terenu. Pojedziemy razem, będziemy szukać Izaury, aż ją znajdziemy. Ruszajmy, trzeba się pośpieszyć. Znacie okolice, zastanówcie się, gdzie pan Leoncio albo Francisco mogli zabrać Izaurę. Jest tak wiele miejsc. Nie mam pojęcia. Zapomnijmy o wszystkim, o przeszłości. Zaczniemy nowe życie. Będziemy szczęśliwi jak nigdy dotąd. Błagaj mnie o miłość. Litości. Proszę pozwolić mi odejść. We mnie już nie ma miłości. Nawet siebie nie kocham. Teraz ja błagam cię o miłość, bo nie potrafię kochać niczego ani nikogo oprócz ciebie. Jeśli będziesz mnie kochać, daruję ci życie. Będę cię kochał do końca naszych dni. Uciekniemy razem. Poproś tylko. Niech mnie pan puści. Straciłem cały majątek. Wszystko dla ciebie. Błagaj mnie o miłość. Jestem twoim panem, właścicielem. Rozkazuję ci na pomoc. "Krzykiem niczego nie zdziałasz!"